Cześć Maciej.
Cześć.
Bardzo miło mi Cię widzieć. Dzisiaj dość wyjątkowy dzień, bo premiera filmu Kogel Mogel 5.
Dziękuję. Mnie również.
Czy Ty spodziewałeś się, że po jedynce i dwójce tak kultowego filmu powstaną dalsze części?
No to ciekawe pytanie. Rzeczywiście, no gdzie? No to tak jakby cię ktoś zapytał, czy spodziewałaś się, że w 2025 będziesz na Księżycu, nie? No to jest <laughs> mniej więcej takie porównanie. W życiu. Ja w ogóle nie myślałem, że będzie kontynuacja tego filmu. I tak jak inni, też bym myślał sobie, że oj, to nie jest taki film, bo słyszę takie głosy, czy słyszałem, nie jest taki jak tamte. No nie będzie, proszę Państwa, bo nigdy taki miał nawet nie być. Żyjemy w innych czasach, inaczej się opowiada kamerą, inaczej to wygląda. Inny mamy to tło całe, ten świat. Jest inne tempo. Moi synowie na przykład oglądają Akademię Pana Kleksa tamtą, po pół godziny już to jest inny rodzaj opowiadania zupełnie. W związku z tym my nie mogliśmy inaczej, nie możemy tworzyć tego filmu inaczej. Jest to kontynuacja, ale zobaczcie Państwo, jak się na całym świecie robi filmy. No to przecież po 20 latach nie robi się takiego samego filmu, czy, no, on musi być inny, on inaczej jest nawet montowany.
A czy ty uważasz, że na przykład wiele takich wątków są brane z życia codziennego? Takie na przykład oglądając film widzisz, że to jest taka typowa polska rodzinka.
Czy tak jest w ogóle w filmach? No, tak się...
Ogólnie, czy na przykład do filmu jest brane jakieś z życia po prostu codziennego jakieś przykłady?
Tak, oczywiście film jest wycinkiem jakichś takich najbardziej ciekawych momentów z życia. Jeżeli jest to obyczajowy, no to blisko się trzymamy tego realnego życia, ale jeżeli jest to taka komedia jak nasza, no to tutaj tworzymy świat zupełnie, niby o to musi być prawdziwe, ale jest bardzo podkręcone i jest to forma, więc w związku z tym my tutaj nie gramy takiej prawdy, takiej typowej prawdki, nie? Ale tego też, my też nie lubimy jako aktorzy i twórcy tak traktować kina, bo jednak to musi być świat taki bajkowy, magii, jakiś czegoś interesującego, co my jako widzowie, jako normalny człowiek nie przeżywamy w życiu. Dlatego my sięgamy po te filmy.
Postać Piotra Wolańskiego, masz okazję zagrać z Aleksandrą. W tej części bardzo podobno napierasz na to, bo jeszcze filmu nie widziałam, żeby mieć dzieci. Czy w życiu prywatnym też miałeś na przykład takie coś, że czułeś tą potrzebę już posiadania dzieci?
Ja zawsze chciałem mieć rodzinę, od dziecka, miałem zawsze dobry kontakt z dziećmi. I rzeczywiście to była moja inicjatywa, żeby mieć Dzieci, tak. Mhm.
Jesteś ogólnie teraz szczęśliwy?
Bardzo.
A czego możemy się spodziewać w tym roku z produkcji nowych filmowych?
Teatralnych na pewno, ponieważ już niedługo, 8 lutego w Teatrze Garnizon Sztuki będę miał premierę spektaklu, który tworzymy i którego reżyserem jest Anita Sokołowska. To będzie to. Prowadzę jakieś rozmowy do kolejnych produkcji, ale wiem, że to są dopiero pod koniec roku. Natomiast teraz będę miał... Głównie będę jeździł po Polsce z koncertami, spektaklami i bardzo się z tego cieszę, ale jak się pojawi jakiś film czy serial, more than welcome.
A kiedy wakacje? I odpoczynek od pracy?
20 jadę, tak, jadę niedługo do Stanów Zjednoczonych, więc tam będę odpoczywał.
Okej, ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę. Na ten nowy rok życzę Ci przede wszystkim dużo szczęścia, spełniania siebie, dużo zdrowia i żebyśmy mogli Cię oglądać zawsze na ekranie.
Bardzo dziękuję, biorę sobie to mocno do serca. Wszystkiego dobrego życzę Państwu i Tobie.
Dziękujemy bardzo.
Zdrówka.